Spacer, czyli jak zachować balans między posłuszeństwem a słuchem wybiórczym. Zacznijmy od tego, że najważniejszy jest prawidłowy mindset. Pamiętaj, że spacer to niezwykła przechadzka, to taktyczna gra terenowa. Trochę jak szachy, tyle że ty grasz o dużo wyższą stawkę. Spleśniałą bułeczkę, wspólny jogging z sarenką albo najstarszy zawód świata, bycie podbiegaczem. Każdy krok to kolejna decyzja. Grunt to asertywność emocjonalna i selektywne zaangażowanie. Kluczowa jest też ocena sytuacji. Praca bez wynagrodzenia to jest wolontariat. A ty chyba organizacją charytatywną nie jesteś. Tu pojawia się prawdziwy rachunek zysków i strat. Nie podejmuj pochopnych decyzji, tylko na chłodno oceń, czy to, co stara ma do zaoferowania, przebija ofertę street fooda. Suchy granulat za porzucenie glutenu? Litości. Niech wie, że ty taki łatwy nie jesteś. Na koniec? No właśnie. Balans. Pamiętaj, że czasem musisz jej posłuchać, bo inaczej będziesz jak dobre chłopaki podziwiać świat zza krat. Albo ze smyczy. Czasem trzeba połechtać jej ego, bo czym by się miała przed koleżankami chwalić? Daj jej te pięć minut chwały. Uśpij czujność i wykorzystaj okazję, kiedy się tego najmniej spodziewa. To się nazywa inteligencja taktyczna. A już w następnym odcinku wyczekiwane trzy powody, dla których lepiej mieć psa niż żonę.